Kochani, takiego odcinka chyba jeszcze nie widzieliście nigdzie i mam nadzieję, że będę pionierką, bo zauważyłam w ciągu ostatnich kilku lat, że bardzo wiele problemów przysparza takie zadanie, które jest dosyć wysoko punktowane. Chodzi bowiem o rozpoznanie cytatu, a więc wpisanie w rubrykę imienia i nazwiska autora danego tekstu oraz jego tytułu, a później dostosowanie tej treści, którą czytacie, do jakiegoś tematu, z którym się akurat mierzycie, jeśli chodzi o teksty czytania ze zrozumieniem. No i rzecz jasna, każdy chciałby wiedzieć, jak sobie poradzić z tymi cytatami. No więc przychodzę Wam z pomocą. Po pierwsze, żaden z tych cytatów nie będzie nigdy wybiegał poza pewne ramy. I teraz taka bardzo istotna wiadomość. Przejrzałam te wszystkie cytaty, zarówno z matur tych ogólnych, jak i z tych próbnych, prawda, arkuszy i dochodzę do szokującego wniosku. Po pierwsze, nigdy, ale to absolutnie przenigdy nie będzie żadnego cytatu, który nie należy do treści lektury ogwiazdkowanej. Jakie zatem macie lektury ogwiazdkowane? Przypominam, Bogurodzica, wybrane utwory Jana Kochanowskiego, Adam Mickiewicz, Pan Tadeusz, Adam Mickiewicz, Dziady, część trzecia, Bolesław Prus, Lalka, Wyspiański, Wesele, Gombrowicz, Ferdydurkę, wybrane mogą być fragmenty, no i oczywiście wybrane opowiadanie z tomu Sklepy cynamonowe Schulza. Plus lektury z gimnazjum. No i tutaj, proszę Państwa, tak szczególnie stawiam na dwie, czytane jako ciągłość, a więc Dziady, część druga Mickiewicza i Zemstę Aleksandra Fredry, tak? Dobrze, to teraz, moi drodzy, zrobiłam taki właśnie rekonesans i pozwólcie, że powiem Wam, do jakich wniosków doszłam. Pierwszy fragment, który mam, Pan Tadeusz. Drugi, Wesele. Trzeci, Pan Tadeusz. Czwarty, Pan Tadeusz. Piąty, Zemsta. Szósty, Dziady, część trzecia. Siódmy, Wesele. Ósmy, Pan Tadeusz. Dziewiąty przykład i dziesiąty przykład, Lalka Prusa. Potem znowu Pan Tadeusz. I znowu Pan Tadeusz. Ciekawe, prawda? Przypominam, że to są oczywiście fragmenty, które brałam z arkuszy maturalnych ze wszystkich tych majowych matur w ostatnich latach, od roku 2015, ale także z matur próbnych. Czy to nie jest ciekawe? Myślę, że tutaj pewna sugestia, proszę Państwa, aby zwrócić szczególną uwagę na to dzieło, ale no jak widzicie, również pojawiła się Lalka, Wesele, Dziady, część trzecia, no i w minionym roku maturzystów całkowicie zaskoczyła Zemsta Fredry, bo byli pewni, że jej nie będzie, ale przypominam, ona wciąż jest lekturą ogwiazdkowaną. I teraz, moi drodzy, co robić, żeby właściwie rozpoznać ten tekst? Zwróćcie uwagę na to, że wśród tekstów, które tutaj należą do lektur ogwiazdkowanych, macie cztery teksty dramatyczne. Jest to Zemsta Aleksandra Fredry, Dziady, część druga i część trzecia oraz Wesele Stanisława Wyspiańskiego. Jak rozpoznać tekst dramatyczny? Zawsze dostaniecie fragment, w którym pojawiają się partie dialogowe, czyli na początek imię postaci, określenie postaci, a następnie wypowiadane przez nią słowa. Jeżeli więc już rozpoznajecie, że macie do czynienia z dramatem, to najprawdopodobniej jest to jeden z czterech wymienionych przeze mnie tekstów. Skupmy się teraz na tym, o czym jest mowa. Jeżeli będą to Dziady, część druga, to z pewnością, abyście mogli to rozpoznać, będzie to wypowiedź guślarza albo którejś ze zjaw. Może się również pojawić widmo, ale widmo przecież nic nie mówi, więc raczej będziemy tu mieć do czynienia z tym, co mówi guślarz. Jeżeli to jest tekst Dziadów części trzeciej, to z pewnością będzie to fragment którejś z elementów wielkiej improwizacji, a może rozpoznacie właśnie po postaci ksiądz Piotr, senator, a może obecność diabłów i wypowiadających słów demonów, a może będzie to akurat słynne już słowa Wysockiego: nasz naród jest jak lawa. Na pewno nie będzie to tak, że fragment będzie dotyczył jakiejś postaci takiej trudnej do zapamiętania, raczej jednej z tych najważniejszych. Jeśli chodzi o zemstę, no to chyba takie postaci jak Wacław, Klara, Cześnik, Rejent albo Papkin są dosyć łatwe do zapamiętania. No i oczywiście wesele. Tutaj, moi drodzy, wypowiedzi postaci, najważniejszych postaci, czy też zjaw, myślę, że każdy z Was będzie kojarzył chochoła, upiora, dziennikarza, rycerza, hetmana, dziada, pana młodego, pannę młodą, dziennikarza, to już mówiłam, ale na przykład gospodarza czy Wernyhorę. Takie postaci powinniście mieć rozpisane w jakichś swoich notatkach i powiązać je z taką właśnie lekturą ogwiazdkowaną. O sposobie robienia notatek za pomocą zapamiętywania cech postaci mówię na moich specjalnych wykładach i na jeden z takich wykładów zapraszam Was już w przyszłym tygodniu. Będzie on oczywiście transmitowany na kanale poprzez internet. Zapraszam na stronę Wyższej Szkoły Bankowej. Tam znajdziecie Państwo możliwość dostępu do tego wykładu przygotowującego do matury. Ale też, moi drodzy Państwo, możemy trafić inny tekst. Może to być tekst epicki. I tutaj tak naprawdę do wyboru macie co? No może to być fragment Pana Tadeusza, może to być fragment Lalki, może to być fragment Ferdydurke, może to być fragment Sklepów cynamonowych.
No i oczywiście może być jakaś taka sytuacja, w której zetkniecie się z tymi tekstami i musi pojawić się tam na 100%, pojawi się tam coś, co pozwoli rozpoznać dany tekst. W przypadku Lalki, tutaj jak zauważyłam, cytowane fragmenty zawierają nazwiska, które są dosyć znane i charakterystyczne. Na przykład w tym jednym wymienionym przeze mnie pojawia się nazwisko Minclów, pojawia się nazwisko Szlangbaumów, Rzeckiego, Wokulskiego albo nawet Łęckich. Więc patrzymy, tekst epicki, dobrze, co to może być? Co to może być? Zachodzimy w głowę, no tutaj wybór mamy taki, a nie inny, zresztą niewielki, prawda? Bo przecież nie dramatyczna, więc no Pan Tadeusz, a może właśnie jest to Lalka. Ferdydurkę i Szulca jeszcze nie trafiłam żadnych fragmentów, ale to też byłoby z pewnością łatwe do rozpoznania, bo Ferdydurka napisane jest w takim awangardowym, w taki awangardowy sposób, w takiej konwencji, powiedziałabym, nieco groteskowej, więc nonsensy, charakterystyczne neologizmy natychmiast byście rozpoznali. No i oczywiście samego Józia. Z kolei proza poetycka, jaką pisane są sklepy cynamonowe, przesycenie tekstu środkami stylistycznymi też pozwoliłoby Wam bez trudu rozpoznać ten fragment. Ale tego rodzaju fragmentów jeszcze nie było. Więc ja osobiście stawiam, że jeżeli traficie na arkusz, to z pewnością będzie tam albo właśnie fragment któregoś z dzieł Mickiewicza, albo Lalka, albo Wesele. Nie sądzę, żeby powtórzyli Zemstę, bo była w zeszłym roku, ale byłoby dobrze na wszelki wypadek pamiętać, że Papkin, czy na przykład Klara, czy Wacław, czy Cześnik właśnie stamtąd pochodzą. A zatem moja rada. Po pierwsze, zauważcie, czy ten tekst jest tekstem dramatu, czy jest tekstem epickim. Jeżeli będzie mowa o fragmencie z wierszy, czyli jakimś tekście lirycznym, to mogłoby to być Bogurodzica albo któryś z tekstów Jana Kochanowskiego, ale moi drodzy, nie trafiło się to. I raczej się nie trafi, zważywszy wymogi egzaminacyjne, które zostały okrojone i tego właśnie języka takiego bardzo archaicznego, zadań związanych z tymi właśnie takim starszym językiem, stylem staropolskim raczej się nie spodziewamy. I teraz, moi drodzy, patrzymy, sprawdzamy, epika czy dramat. Postaci, a może jakieś wydarzenia, o których mówią, które są charakterystyczne. Zwróćcie uwagę, bo jeżeli nie postać, postać wam nic nie mówi, to zawsze jest mowa o czymś charakterystycznym. Kiedy były cytaty dotyczące Mickiewicza, był to na przykład właśnie opis tego, co mówił Gerwazy na Radzie w Zaścianku Dobrzyńskich. Był fragment z epilogu, a więc o tym, że O czymże dumać na paryskim bruku, rozpoczynający się zresztą od słynnych słów. Był fragment z inwokacji, którą chyba wszyscy znają, opiewającej przepiękną Litwę. Więc wydaje mi się, że tutaj chyba jest to dosyć charakterystyczne. Wszyscy mniej więcej to kojarzą. Natomiast jeżeli chodzi o lalkę, to tak jak mówię, pojawiały się charakterystyczne nazwiska i myślę, że to też nie powinno sprawiać większego problemu. A więc przyzwyczajajcie się powoli do tego. No i zobaczymy, czy w tym roku znowu zaskoczy nas obecność fragmentu Pana Tadeusza. Do zobaczenia.